Witajcie moi drodzy widzowie, z tej strony Sniper201, witam was w grze Mount and Blade Warband. Minęły zaledwie jakieś 4, nie, 5 dni w grze minęły od momentu wrzucenia poprzedniego odcinku. Ja pomiędzy odcinkami zrekrutowałem dosłownie trochę wojsk, niedużo, troszkę. No i troszeczkę je podniosłem na tam jeden poziom, chyba tylko do harcowników. Mamy łuczek i to jest tyle z nowych tam rzeczy. I trzeba będzie po prostu się w nim wyskilować, nie? Wiecie, o co chodzi. A to nie jest takie łatwe. Niestety, jakby mogło się wydawać. Bo jak się nie ma w ogóle levelu do strzelania z konia, to jest to dość trudne i problematyczne. Jak widzicie. No dobra, zajmiemy się nimi po prostu bronią obuchową. Złapiemy ich i sprzedamy, będzie hajsik. A jeden nasz rekrut padł. Dobra. Kolejny nam padł i kolejny. A my mamy szósty poziom. I chyba się rozwinę w ramach tego łucznictwa. Potężniejszy naciąg zrobię albo sobie strzelanie z wierzchowca dam. Nie wiem jeszcze. Dobra. Ja takie bitewki będę wam skipował, nie? Także wiecie, o co chodzi, bo to takie nic nieznaczące bitwy są, nie? Także teraz to po prostu jak będzie kolejna taka, nie wiem, bitwa, to was wezmę po prostu tutaj, nie? Wznowię po prostu nagrywanko, dopóki nie znajdę kolejnych frajerków, nie? I też jeśli się coś ciekawszego będzie działo, to wam to po prostu od razu pokażę. No. Także co? Porywamy tych bandytów do niewoli, awansujemy naszych ukochanych żołnierzy, pozabieramy im itemki, bo to dość drogocenne, no przynajmniej te z przodu. Dobra, i teraz się rozwiniemy i to będzie, co jest jazda wierzchem? O, strzelanie z konia. Co my tutaj potrzebujemy? Zręczność więcej. Dobra, no to będzie zręczność. I pakujemy w łucznictwo. I teraz, jeśli jakaś ciekawa bitwa, to po prostu wam to pokażę, bo teraz raczej się nic nie będzie działo. Także do zobaczenia po cięciu.
Witajcie z powrotem. Sprawdzam tylko, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Złapali mnie korsarze, nie? Także w sumie fajnie. Z korsarzami jeszcze nie walczyłem. Ale no są mocni po prostu, są mocni. Mają dobre zbroje, rzucają toporami, przez co bije to strasznie duże obrażenia. No i ogólnie będzie z nimi strasznie trudno walczyć. Tym bardziej, że też mają łuki, nie? Dobra, dostał jeden. Co nam pozostało? No strzelać i ładować sobie na razie umiejętność w łuk, nie? Pod nogami chłopa. Mała. Do mnie strzelają frajerzy. Podejdź bliżej, no? Bum, głowa. Leży. Głowa. Kurczę, zasłonił się tarczą. W zwarciu niestety nasze jednostki dostają bardzo duży wpierdziel. Ale powinni sobie dać radę. Dobra, dostał. Dostał. Spróbujmy go trafić, bo dzięki temu może nam się więcej umiejętności łucznictwa rozwinie. Dobra. Pokonaliśmy go. O, i wygraliśmy zarazem, tylko strasznie dużo ludzi nam pewnie zabili. No, aż 6. Niedobrze, niedobrze. O, lepsza zbroja. Biorę. Zabieramy rzeczy. Lecimy do najbliższego miasta i sprzedajemy. O, i kolejni korsarze.
That's a nice head you have on your shoulders.
31. Nie no, wycofamy się. Zostawimy trójkę ludzi i spieprzamy, bo nie dalibyśmy rady i by nas złapali do niewoli. O, a tu jest od razu turniej. Idealnie. O, bunduk. Bunduka bym sobie wziął w sumie. Czy tutaj... O, jest pośrednik okupów. Pięknie.
Dobra. No to na plus jesteśmy jakieś 1100 ponad. To super w sumie. Bunduku, dołącz do mnie. Dobra, chodźmy do turnieju. Stawiamy na siebie 100 denarów i walczymy. A kurczę, HP mi się nie zregenerowało, ale to nic. Damy sobie radę. No padnij w końcu. O, no i ładnie. Szybko ich pozamiataliśmy. Ale nam wpadnie pieniążków. Dobra, lecimy tutaj. Dawaj no, padnij w końcu, dziadu. Dobra. Teraz tych tutaj. Damy sobie radę jakoś. Chodź tu ty, panie na koniu. Dostał. Dostał. Mojego. Na moich oczach. Dobra, ostatnich dwóch. On będzie mój. I teraz została kobieta. Daj lancę. Dobra. My się tędy przyciśniemy. Będzie jechać, jechać, jechać. Zatrzymanie konia. Bum. Leży. No, ładnie nam idzie w tym turnieju. O kurczę. Tego pana sprzątniemy. Oj, <laughs> nie trafiłem. No to nieźle, nieźle. Dobrego cela mam w tej lancy. O, tego koleżka. Kogoś nam zabili. Niedobrze. Dobra, tego pana bez konia. Gdzie w plecy? Co z tego, że ja go też uderzyłem w plecy? 8 rywali, dobra. O Jezu. Najgorzej. No nie za ciekawie. Na razie nam ładnie idzie to trafianie. Dobra, leży. Teraz trzeba jakimś cudem ich pokonać.
Dobra, jak ten gościu właśnie teraz padnie, to tego będzie bardzo łatwo pokonać. Bo on jedyne co ma to tą lancę, a on z niej tak naprawdę mi nic nie bije. No. Dostał ładnie. Dobra. I ostatnich trzech przeciwników. 2 na 2. My mamy konia, oni nie mają. Jeden. Ała. Niedobrze. Uciekamy. Tarcza, tarcza. Dobrze. Bij go, mój kolego. Drugiego też. Nie. No. Udało się jakimś cudem. I teraz 1 na 1. No, z moim poprzednim koleżką. Dobra. Na szczęście siły są wyrównane? Tak, każdy ma to samo, okej. Tylko on ma więcej HP. Nie, ja mam toporek, o ty. No, udało się nam wygrać właśnie w tym momencie turniej. Było fajnie, dużo kaski wpadło. Ile minut już leci? Już 10. minuta. A ciul, nagram wam dłuższy. Tam niewiele, ale nagram. Dobra, sprzedajemy, sprzedajemy. A tamte parę denarów to tam. O, i mamy już ładnie 6000, no to my już bogaci. Dobra. I mamy też bunduka. Co nam daje bunduk? Bunduk nam daje taktykę i pierwszą pomoc. No to nie jest źle. Dajmy go na górę. I rozwijmy znowu swoją postać. I to będzie strzelanie z konia. I to będzie inteligencja. I dzięki tej inteligencji damy sobie potężny naciąg 3. I tutaj sobie zwiększymy łucznictwo. Dzięki czemu? No teraz powinno nam się o wiele lepiej z łuku, a tutaj mamy tych całych korsarzy, którzy teraz sobie właśnie uciekają. Bo zaczekaliśmy w mieście. Dobra. Musimy dorekrutować ludzi, bo z takimi niestety armiami tam nic nie zdziałamy. Ilu was jest? 11. Do przeżycia. Dobra. Trzeba podjechać na blisko i ich ostrzelać.
Chociaż nie wiem, czy to taki dobry pomysł ich ostrzeliwywać. Ej, dobra, strzała już leci ładnie prosto. Powiedzmy. Ważne, by do nich strzelać. Te tarcze im przynajmniej obijemy jakkolwiek. Dobra, jeden dostał. Dobra. Patrzcie, ile rzeczy oni rzucają. Walczymy z dziadami. W główkę ci. Łap. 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 Dobrze, ładnie. Dawaj, ostatni. No. Pokonali. Tylko dwóch nam zranili. O, i darmowe jednostki. Super. To lubię. O, i o wiele lepszy hełm. Biorę. 5 ludzi dołączyło. Fajnie, fajnie. O, już mamy węgierskiego strzelca. Zarąbiście. Dobra. Możemy mieć 57 ludzi. Na razie takiej armii nie będę brał, bo po prostu nie potrzebujemy takiej. Dużo strasznie jedzą, przez co musimy wydać bardzo strasznie dużo. O, węgierski łucznik. 14. To będzie ostatnia walka w tym odcinku. Ich lecimy pojmać, bo oni dużo strasznie pieniążków dawają. Więc lecimy w ogłuszanie. Dobra. O, i 8. poziom. Dzisiaj już 3 poziomy wbiliśmy. Kurde. Ała. No mocno biją, mocno. Dobra, dostał. Dostał. Z łuk. Będziemy prowadzić ostrzał. Mamy 90 na łuku. Leży.
Dobra, damy radę. Będziemy trafiać. Dobrze, dostał znowu. No i zabili nam. O, jak ładnie. Czy damy radę go dogonić? Nie, niestety nie. Uciekł dwóch zabitych, jeden raniono, pięciu do niewoli. Tych możemy ładnie awansować. Jeszcze tylko siebie rozwiniemy na level up. Dajmy sobie w sumie w charyzmę. I damy sobie w potężny naciąg. Wszystko w łucznictwo. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jest troszeczkę dłuższy, ze względu na to, że troszeczkę bardziej chciało mi się pograć. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subiku oraz dzwoneczka. Na razie.